Vetanimal, Centrum Zdrowia Pszczół, pszczelarstwo zgodne z naturą. Gościmy dzisiaj w pasiece świętego Ambrożego, w której z szacunkiem do natury i z dbałością o każdy detal Dorota i Bartek Pękala prowadzą pasiekę i przygotowują wyjątkowe produkty pszczele. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, Bartku.
Cześć, cześć. Zgadza się wszystko. <laughs> Dokładnie tak jest. Prowadzimy wspólnie z żoną gospodarstwo i zajmujemy się miodami, odkładami. Staramy się robić to jak najlepiej, żeby wszystkie rzeczy były dopilnowane i prowadzone tak, jak powinno być.
Jasne. Bartku, porozmawiamy dzisiaj przede wszystkim o grzybicy wapiennej, o torbielakowej. Natomiast pierwsze chciałbym Cię zapytać, bo co mnie urzekło u Was, to miody z dodatkiem ziół, bo często się spotyka.
Z owocami, dokładnie. To jest
Skąd ten pomysł i
pomysł żony, dokładnie pomysł żony. I ona wymyśliła właśnie, wszyscy robią z owocami. My musimy być oryginalni, wymyśleć coś innego, to próbujemy z kwiatami. Kwiatami i ziołami. I tak jak na przykład jest miód z lawendą, miód z miętą, z różą, z kwiatem pomarańczy, z chabrem bławatkiem. I teraz wprowadziliśmy 3 nowe smaki, które są już z owocami, bo jednak ci klienci chcą, szukają tego owocu, ale znowu, żeby być oryginalnym, też są kwiaty.
szukają odmianowości.
Tak jak na przykład imbir z rabarbarem, hibiskus z wiśnią i takim hitem truskawka z bazylią. No i są wprowadzone, mamy je w ofercie. Na razie się to wszystko zaczyna rozkręcać, ludzie się dowiadują, ale jakoś w porządku na razie się to kręci.
Jasne. Te zioła są zbierane przez Was osobiście z pobliskich terenów?
Niestety nie, <laughs> niestety nie. Na początku tak było, ale z czasem zainteresowanie klientów rosła i to nie jesteśmy w stanie, żeby zaopatrzyć się, żeby klientów zaspokoić w te ilości, które potrzebują i niestety, ale kupujemy, ale w sprawdzonych sklepach i wierzymy tym ludziom, od których kupujemy, są ze sprawdzonych plantacji, tak żeby wszystko było z szacunkiem dla natury.
Ta skala już była taka, że... Ale zwróciłem uwagę na tą bazę, czyli to jest miód. Bo często
Dokładnie, dokładnie, <laughs> dokładnie.
tak do końca nie wiemy, nie jest to miód, a u Was jest to 100% miód, który wyprodukujecie.
To znaczy ci 100% miód, dokładnie, bo ci, co robią ziołomiody, tam w ogóle nie powinno być nazwy miód. To jest moje zdanie. Bo te pszczoły są podkarmiane syropem cukrowym Z dodatkiem danego owocu, czy tam jakichś innych pędów roślin, czy z sosny, czy z pokrzywy robią. To jest cukier. Tam nie powinno być nazwy zioło, miód. My mamy pełnowartościowy miód na bazie miodu wielokwiatowego i do tego są dodawane owoce, czy też owoce z ziołami. Przydatność jest długa do spożycia, bo albo owoce są liofilizowane, czyli mrożone w głębokim azocie, albo suszone. Także przydatność jest, my musimy rok pisać na etykiecie przydatność do spożycia, ale spokojnie, to znaczy gwarantuję, że jak ktoś kupi, to szybciej zje na pewno, ale na pewno nic się z tym nie stanie, nie zepsuje.
Jesteście również zrzeszeni w...
Lokalnej marce Ziemi Pszczyńskiej i z dumą możemy prezentować nasz region i jesteśmy bardzo zaszczyceni, że możemy reprezentować nasz region w tym zacnym gronie, bo jakby nie było, tam też trzeba było przejść szereg kwalifikacji, trzeba było przedstawić się ze swoimi produktami, trzeba było opisać ten produkt, żeby w ogóle zakwalifikowali cię do tej lokalnej marki Ziemi Pszczyńskiej.
Bartku, jesteś mistrzem pszczelarskim, z tytułem mistrz pszczelarski.
Tak, tak.
Od ilu lat i od ilu lat zajmujesz się pszczołami?
O kurczę, od ilu lat mistrzem jestem, to gdzieś będzie około 20, 22 lat gdzieś.
Już mistrzem?
Tak, 20 lat.
20 lat? Wow.
A pszczołami się już od dziecka, można powiedzieć, że zajmuję, tylko że zawsze to była pasieka taka przydomowa, hobbystyczna.
Natomiast obecnie...
Obecnie już jest to, powiedzmy, poziom zaawansowany. Prowadzimy gospodarkę na ulach wielkopolskich. Tylko i wyłącznie ule wielkopolskie. Obecnie mamy 250 rodzin i prowadzimy to wspólnie z żoną. No i oczywiście pożytki towarowe. Wozimy pszczoły. Jedyna pasieka, która jest stacjonarna w Beskidzie Żywieckim, w Korbielowie. Tamta pasieka jest stała, a reszta wszystko jest wożone i gonimy za pożytkami. Kończy się rzepak, akacja, lipa, gryka, facelia, nawłoć.
Jasne.
Wrzosu nie zbieramy, bo jednak to jest duży zasięg i ciężki pożytek jesienny, ale nawłoć w tamtym roku dopisała i myślę, że w tym roku będzie tak samo. Bo te jesienie są już teraz inne, ciepło jest, wrzesień jest ładny i te pszczoły, jeśli właśnie wyleczymy je, to jest właśnie też ważna rzecz. Jak na razie się nasze pszczoły mają dobrze. Oprócz tej grzybicy nieszczęśliwej,
No właśnie, przejdźmy teraz w takim razie do meritum.
no, zagrożenie jest duże właśnie ze strony o grzybica.
Jeśli chodzi o... No właśnie, nawet ta pogoda jest niesprzyjająca, bo W dzień mamy temperaturę 34, w nocy mamy 18, różnica temperatur, wilgotność, czyli idealnie na rozwój grzybów, tak?
Dokładnie. Wilgotne. Grzybicy. Właśnie pomimo usytuowania tych pasiek zawsze w słonecznym miejscu, tak żeby jak najdłużej te ule były w nasłonecznieniem miejscu, wentylacji, tak czy tak jest to zauważalne przeze mnie, w niektórych ulach się pojawia ta grzybica.
Bo właśnie, przypomnijmy, grzybica wapienna otorbielakowa jest to choroba czynnikowa.
Punktowo. Dokładnie.
Tym głównym czynnikiem jest właśnie wilgoć. Często jest to spotykane w pasiekach, gdzie są w wilgotnych miejscach, gdzie jest mało nasłonecznienie, prawda?
Dokładnie. Dokładnie.
Ale u ciebie wszystkie warunki są zachowane, tak?
Dokładnie.
Wentylacja, nasłonecznienie.
Wentylacja. Dokładnie. I pomimo moich uli styropianowych zawsze ta wentylacja jest potrzebna. Ja to zawsze godam. Powietrze ma wchodzić wylotkiem i tyłem ula wychodzić. I to jest podstawa w trakcie zimowli, to też trzeba podkreślić, bo z dołu higieniczno dennica mam zasunięto. Ale teraz w sezonie jest otwarte. Teraz w sezonie jest otwarte. Tutaj będziemy kręcić film, jak stosujemy Silveco. I tu są inne ule, bo tutaj mamy pasieka z odkładami. Tutaj są, to znaczy inne ule, inne dennice są, które były kiedyś do czegoś innego przeznaczone, ale też tam są te dennice, które stosują te plastikowe, higieniczne, które mają przez cały sezon w trakcie trwania pożytków otwarto z dołu szuflada całkiem.
Grzybica wapienna jest to choroba czerwiu, tak?
No. Dokładnie, dokładnie,
Larw w każdym stadium.
dokładnie.
Pszczoły dorosłe nie są w stanie się zakazić tą chorobą, natomiast kłopotem jest to, że te dorosłe pszczoły, one przenoszą zarodniki na kwiaty.
Przenoszą. Dokładnie. Dokładnie. I pszczoła, spotykając się albo siadając na ten sam kwiat, przynosi to do ula.
Dokładnie, karmi średnio larwy się karmią właśnie tym pokarmem i stąd właśnie rozprzestrzenia.
Dokładnie. Się to rozprzestrzenia w ulu i potem po całej pasiece. I właśnie i to jest też kolejna rzecz taka, że ten czas grzybiczny już trwa. I jak nie będziemy nic z tym robić, nie będziemy stosować profilaktyki, bo tutaj najważniejsza jest profilaktyka. Bo można to zauważyć i nie zrobić z tym nic, a one muszą sobie poradzić, bo takie opinie też jedni pszczelarze mają, ale niestety to jest, nie działo to. Może kiedyś jak nie było kłopotu z warozą, nie było kłopotu z grzybicą, to mogło to poradzą sobie, ale w dzisiejszych czasach moim zdaniem samo się to nie wyleczy. Trzeba stosować środki i prowadzić profilaktykę. Trzeba stosować witaminy, odkażać, pamiętać o tym, pilnować, kontrolować ten czerw przede wszystkim, bo Jak już zauważymy, to jeszcze może nie być za późno, ale to trzeba podjąć kroki i trzeba działać.
Ja bym, Bartku, jeszcze chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo mówimy, że pszczoły rozprzestrzeniają patogeny, zarodniki, natomiast pszczelarze z kolei mogą również przemieszczać zarodniki, na przykład na zanieczyszczonym sprzęcie oraz podczas przenoszenia plastrów między ulami.
Mogą, ale to jest też często brak świadomości.
Zmierzam do tej higieny również w pasiece.
Właśnie, właśnie. Żeby każdy dbał o ta higiena i pamiętał o tym. I wszelkie podejrzenia, jak już coś widać, żeby od razu podjąć te kroki, to co przed chwilą powiedziałem. Ale też jak podchodzimy do tego ula, albo w rękawiczkach, albo dezynfekować ręce, tak jak właśnie tym Silveco, można za każdym razem po przeglądzie jednego ula można zdezynfekować ręce, można zdezynfekować ubranie i dłuto, dokładnie, sprzęt, dokładnie.
Dłuto, sprzęt pasieczny. Mhm.
Czuć się pewniej, że samemu się tego nie roznosi.
No właśnie, bo dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o produkcie, o nowym produkcie Silveco plus Pszczoła, który jest zarejestrowany jako produkt biobójczy, bakteriobójczy, wirusobójczy i grzybobójczy.
Dokładnie. Bakterio i biobójczy. Dokładnie.
I właśnie między innymi dedykowany jako preparat dezynfekujący, absolutnie, ale to, co nas dzisiaj interesuje przede wszystkim, oczywiście ta dezynfekcja wiąże się właśnie z grzybicą wapienną, odpowiednia dezynfekcja, ale przede wszystkim Silveco plus Pszczoła jako preparat, który niszczy zarodniki grzybicy.
Dokładnie. Dokładnie. I to jest bardzo ważne.
I wapiennej, i kamiennej również.
I to, czego nie widzimy, bo jak już...
Tak, ale zarodniki.
Dokładnie. Zarodników, bo nie widzimy tego.
Tak.
A jak już w komórkach widzimy, ta larwa jest zwapniało, to już jest za późno. To już jest...
Powiedzmy jeszcze o jednej rzeczy bardzo istotnej, bo pszczelarze oczywiście bardzo chętnie sięgają do internetu, na YouTube'a i tam szukają rozwiązań.
No.
I często takim rozwiązaniem dla pszczelarzy w internecie na grzybicę wapienną jest właśnie stosowanie kwasów, polewanie i tak dalej, octu.
Octu nie działo. <laughs> Nie.
Nie niwelujemy zarodników.
Dokładnie.
Natomiast w produkcie Silveco plus Pszczoła mamy tą właściwość, tą cechę, że właśnie niszczy zarodniki, które, przypomnijmy, potrafią w środowisku przeżywać aż do 15 lat. I co jest ważne też, ważną cechą dla produktu Silveco plus Pszczoła jest to, że możemy go stosować w obecności pszczół, czyli, zresztą pokażemy to za chwileczkę, czyli opryskiwać ramki z czerwiem i z pszczołami.
Dokładnie. I z pszczołami. Dokładnie.
Właśnie po to, aby właśnie te zarodniki, które są na pszczołach, które roznoszą później w środowisko, zniszczyć.
Niszczyć.
Tak, jeżeli zauważymy, że mamy grzybicę, Wapienną czy kamienną, to absolutnie powinniśmy te ramki, które mają powyżej 50% porażenia grzybicą, wyeliminować.
Usunąć, dokładnie.
Prawda?
Usunąć, tak jak jesteśmy teraz powiedzmy na półmetku tego sezonu, można dać wędzę, jeśli ktoś nie ma wyciągniętych ramek, jak najbardziej byłoby to możliwe. Podkarmić tak samo można z syropem cukrowym 1 do 1. Z tą wymianą matki różnie u mnie bywa, bo jak tegoroczna matka, która się już obleciała,
A może robisz przerwę w czerwieniu? O, tak może dopytam.
właśnie, dokładnie. Zatrzymać ją w czerwieniu, jak wiemy, że to jest dla nas cenna matka, która jest tegoroczna, bo jak wiem, że to jest z zeszłego roku, że ona już jest zużyto, starszo, to wtedy nie mam sentymentu, likwidujemy, przerwa w czerwieniu, poddajemy nową matka, podkarmiamy, oprysk Silveco plus pszczoły, po 4-5 dniach kolejny oprysk Silveco plus pszczoły i obserwujemy. Z mojego doświadczenia wynikło to tak, że to działo. <laughs> Mogę to potwierdzić, bo rodziny, w których na wiosna były zauważone pojedyncze komórki z grzybem, było duże porażenie w jednych ulach, w jednych było mniejsze. W tych ulach, w których było duże porażenie, plastry zostały usunięte, matki zostały usunięte, pszczoły zostały podkarmione i opryskane, tak jak przed chwilą mówiłem, Silveco.
Czy do tego pokarmu również dodawałeś Silveco plus pszczoła, tak?
Oczywiście, Silveco i w ostatnim podkarmianiu Nosivet.
O, czyli idealnie.
Tak jeszcze później te ostatnie podkarmianie Nosivet, to nie były duże dawki podkarmiania, że od razu 4 litry było dawane, czy tam 2, po litrze było dawane.
Mhm.
I o tej porze mogę powiedzieć, że te pszczoły są wyleczone.
Dobrze.
Na ten moment one są zdrowe. Jeszcze jest ważna rzecz jedna, zawęzić gniazdo.
O,
Dokładnie, żeby pszczoły muszą siedzieć ciasno.
jasne.
Nie trzymiemy 10 ramek, jak pszczoły są powiedzmy na 6. Jeszcze nawet zwęzić o jedna ramka, żeby one muszą siedzieć ciasno.
Mhm.
To jest ważna też informacja.
Czyli tak, kolejnym krokiem, jeżeli nie chcemy eliminować, wymieniać matki, czyli stosujemy przerwę w czerwieniu, tak?
Dokładnie.
I wykonujemy zabieg oprysku, zamgławiania ramek z zasklepionym czerwiem oraz pszczół na plastrach właśnie Silveco plus pszczoła. Równolegle podajemy letni syrop taki 1 do 1, tak?
Tak.
W ilości 50 ml Silveco plus pszczoła na 1 litr syropu cukrowego i takie 3 partie takiego syropu co 3-5 dni, tak?
Tak jest.
I na koniec podajemy znowu syrop cukrowy 1 do 1 z dodatkiem Nosivetu, tak?
Tak jest. Tak.
W ilości 6 ml Nosivetu w 1 litrze syropu w celu usprawnienia jakby funkcjonowania układu pokarmowego.
6 ml
Tak?
Dokładnie.
Okej.
Nosivet, jeszcze dodam tyle, jest bardzo dobrym środkiem w podkarmianiu jesiennym. Też go stosuję co roku i pszczoły, żeby uodpornić na
Nosemozę.
nosemoza, dokładnie, zabrakło mi. Na nosemozę. Właśnie bardzo przydatną rzeczą w całym tym przedsięwzięciu, w całej tej walce z tą grzybicą przydatny jest właśnie tutaj aparat do precyzyjnego poddania gotowego roztworu Silveco plus pszczoły z wodą destylowaną.
Mhm.
Pokażemy teraz właśnie, jak to namieszać. Woda destylowana. Jest podziałka na litry.
Czyli wlewamy pierwsze zadaną ilość wody destylowanej.
Dokładnie. Dokładnie. My tutaj przygotujemy litr.
Bardzo jest ważne, aby, powtarzam, aby to była woda destylowana.
Oczywiście.
Silveco plus Pszczoła jest w technologii nanocząsteczek srebra, dlatego ta woda destylowana jest tutaj kluczowa do skutecznego działania.
O, jest litr. I wykorzystujemy. Właśnie ważne jest przy tym wszystkim jeszcze, żeby założyć rękawiczki, bo jednak wstrząsnąć. 30. No.
Dobrze, czyli w tej chwili przygotowujemy roztwór do oprysku.
Dokładnie. Do oprysku w proporcji litr wody destylowanej, 30 ml Silveco plus pszczoła.
Świetnie.
No i możemy przejść tutaj do pasieki, żeby zastosować środek.
Okej. Dobra.
Tu jest poczerwione.
Dobrze, Bartku, jesteśmy już na pasiece. Preparat przygotowany.
Dokładnie.
Urządzenie do omiatania i precyzyjnego podawania płynów w akcji.
Dokładnie. Przy mojej ramce wielkopolskiej jest 10 ml. Na jedna strona każdej z ramek. I moim sposobem jest właśnie odsunięcie, zrobienie tutaj takiej przestrzeni 15-centymetrowej i aplikacja z jednej strony, z drugiej.
Czyli w prosty, szybki sposób.
Dokładnie. I nie przejmujemy się, czy jest opryskano królowo, czy nie jest. Wszystkie pszczoły po kolei. Dennica tak samo.
No właśnie, bo to też ta dezynfekcja,
Dokładnie. No i w ten sposób zaaplikowany środek możemy zostawić rodzinę i przyjść za kolejne 5 dni. Ale właśnie kolejnym czynnikiem jest też to, w tym miejscu, w którym jesteśmy, tutaj są odkłady. Te rodziny dopiero, które będą przynosiły w przyszłym roku miód, które pojadą na pożytki. I przygotowywując te ule do robienia tych odkładów, wszystkie te ule są dezynfekowane tym środkiem. Dezynfekuję po prostu, zanim nowe pszczoły będą wprowadzone do tego ula, będzie zrobiony ten odkład, dennica, folie nowe zakładą, wszystko jest dezynfekowane Silveco plus pszczoły.
czyli ta profilaktyka, na którą cały czas wskazujemy i dedykujemy pszczelarzom.
Dokładnie, o której, no dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Jeszcze ważną rzeczą jest wymiana plastrów. To też jest istotna rzecz. Dokładanie wędzy, wymiana plastrów starych na nowe, pilnowanie tej rodziny, żeby miała pokarm, to jest też kolejna rzecz. Duży nacisk właśnie w każdym z moich odkładów jest podkarmiaczka. Podkarmiaczka ramkowo. W trakcie sezonu, wiosenne szczególnie dni, występują takie dziury pożytkowe. Tak jak było w tym roku w kwietniu, wszystkie rodziny były od razu podkarmiane. To nie trzeba dużo, wystarczy litr, ale trzeba coś dać, żeby one miały na przetrwanie w tych dniach właśnie, jak nie ma możliwości wylotu, zbierania nektaru, muszą mieć pokarm.
Mhm. Powiedzmy jeszcze krótko o tym urządzeniu, które składa się właśnie z pojemnika, który masz wygodnie na plecach i z automatu, o właśnie, odkładasz do kieszeni, masz wolne ręce
No. Do kieszeni. Wolne ręce, dokładnie.
Dokładnie
Jest to bardzo proste do użycia. My akurat mamy nastawione na 10, ale dokładnie.
10 ml, tak?
A tutaj odkręcając, w środku ten tłok się posuwa do tyłu i możemy na przykład przy większej ramce zaaplikować 15 ml.
Czyli mamy powtarzalną dawkę, tak?
Tak jest.
Zawsze odpowiednią.
Zawsze, ile ustawimy, zawsze tyle w tym miejscu będzie zaaplikowane.
Powiedzmy również pszczelarzom, że w tym zestawie są trzy końcówki, jakby tu mamy jedną z trzech końcówek, którą możemy użyć.
Tak jest.
Dwie kolejne,
Do oprysku, a dwie kolejne są, żeby precyzyjnie można było w uliczki polewać. I jeszcze jedna jest z takim grubym strumieniem dla większej ilości dawki, też w uliczki można zastosować. Jest to bardzo proste urządzenie, nic skomplikowanego.
ale bardzo użyteczne.
Bardzo użyteczne, dokładnie.
Jasne. Możemy jeszcze podpowiedzieć na koniec pszczelarzom, że to urządzenie do omiatania i precyzyjnego podawania płynów jest dostępne w ramach dotacji arimrowskich.
Jest.
Także pszczelarze
Można przemyśleć i wziąć w ramach dotacji, w ramach wsparcia z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
świetnie.
Jeszcze na jednym zaprezentujemy.
Jak w łatwy i prosty i szybki sposób można wykonać zabieg dezynfekcji, a jednocześnie zwalczając zarodniki grzybów.
Ja mam teraz zaś
Część pszczelarzy wyciąga ramki z zewnątrz, ty widzę masz inną technikę.
szybszą, bo przy tej mojej ilości byłoby to bardziej czasochłonne, a tutaj jest i dokładnie całą ilość, którą dokładnie aplikujemy, wszystko zostaje w ulu.
Natomiast jeszcze załatwiamy temat dezynfekcji jakby środowiska ula, tak? Korpus, dennica.
Cała ilość środka zostaje w ulu.
Pszczoły spokojne po oprysku.
Bartku, jesteśmy bezpośrednio po zabiegu oprysku. Przypomnijmy teraz, po tym zabiegu w dalszym kroku będziesz poddawał Silveco plus pszczoła w odpowiedniej proporcji, to jest wszystko na ulotce i w odpowiednich dokładnie przerwach czasowych, będziesz dodawał do lekkiego syropu 1 do 1 Silveco plus pszczoła, tak?
W odstępach czasowych, tak jest. Tak, tak.
I czyli tam te 2-3 zabiegi, tak?
Tak. I w ostatnim Nosivet w dawce 6 ml na litr.
Podawania i na koniec na litr syropu cukrowego.
50 ml Silveco i 6 ml Nosivet. Dokładnie tak.
Świetnie. I w ten sposób będziesz miał pewność, że pszczoły...
Z mojej strony jest zrobione wszystko, a jak dobrze <laughs> wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, to jest natura jednak i ona sama też reguluje, ale ja mogę spać spokojnie, bo wiem, że zrobię wszystko, żeby te pszczoły moje były zdrowe i żeby ja też był zadowolony z całej tej gospodarki, jak to wszystko się odbywa i żeby cieszyło to po prostu oko.
Rozumiem.
Wszystko.
Czyli absolutnie rekomendujesz Silveco plus pszczoła jako uniwersalny, tak, preparat?
Oczywiście. Rekomenduję środek grzybobójczy, bakteriobójczy, który u mnie w pasiece się sprawdził i jest na pewno środkiem, który działa.